Równo dziesięć lat temu w apogeum kampanii wyborczej Bronisław Komorowski pomylił Kościerzynę i Kędzierzyn-Koźle, czyli dwa miasta leżące od siebie bagatela pięćset sześćdziesiąt siedem kilometrów.
Ta innowacja rozwojowi zakładów w Kościerzynie-Koźlu. Także dla mnie dzisiejsza wizyta w Kościerzynie-Koźlu, tyle chciałbym powiedzieć stąd z Kościerzyna-Koźla. Spotkania się tutaj w zakładach azotowych w Kędzierzynie-Koźlu.
A ja kilka tygodni temu mówiłem Państwu, że na moje oko najpóźniej w połowie kwietnia Rafał Bonjour Trzaskowski zacznie bredzić dokładnie tak, jak Bronisław Komorowski w tamtej pamiętnej kampanii. I potwierdziło się. Poznaliśmy właśnie pomysł kandydata Koalicji Obywatelskiej na podbój świata przez Polskę. Podbój via Mongolia, Azerbejdżan i Islandia. Rafał Trzaskowski zdradził nawet swój pomysł na budowanie relacji z prezydentem Donaldem Trumpem.
Można jasno mówić do prezydenta Trumpa. Panie prezydencie, pan mówi o Grenlandii. No a jak relacje z Islandią? Tam się je Prince Polo.
Ale to jest tylko pozornie zabawne. Szanowni Państwo, poznajemy przez to, co mówi Bronisław Trzaskowski, wizję rozwoju Polski, jaką ma jego formacja polityczna. Rozwoju przaśnego, rozwoju, który ma być bardzo ograniczony i absolutnie nieaspiracyjny. A wszystko to dzieje się w chwili, kiedy minister nauki i szkolnictwa wyższego w rządzie Donalda Tuska, a więc w rządzie, którego emanacją jest Rafał Trzaskowski, doprowadził do uziemienia jedynego polskiego statku badawczego i zamknięcia jedynego polskiego reaktora jądrowego Maria. To wszystko razem łączy się w bardzo logiczną całość i już teraz tę całość Państwu zarysuję w najnowszym wydaniu programu Polskość to normalność. Tomasz Gdula, mimo mojej niedyspozycji głosowej, za którą już na wstępie przepraszam, serdecznie zapraszam. Witam Państwa na kanale, wokół którego budujemy społeczność polskich patriotów, dlatego z serdecznością i pokorą, jak zawsze, proszę wszystkich, którzy czują się polskimi patriotami, a jeszcze do naszej społeczności nie należą, by zechcieli kliknąć przycisk subskrybuj, ponieważ ten nic Państwa nie kosztujący gest dla nas jest bezcenny. Dzięki temu niezależne komentarze, wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia, które są treścią i misją kanału Polskość to normalność, docierają do większego grona odbiorców. A teraz posłuchajmy już, czym Rafał Trzaskowski chce, żeby Polska imponowała światu.
Ja wam powiem, Właśnie ogórki Urbanka, słuchajcie, ogórki Urbanka nie tylko powinny być w samolocie prezydenckim, tylko właśnie wszyscy, którzy reprezentują polską firmę, jeżeli udaje się, żeby w Mongolii taki produkt, właśnie nasze ogórki, były symbolem i były na każdej półce, to trzeba go promować nie tylko w Mongolii, a na całym świecie.
Króciutki wtręt z mojej strony. Mamy w tej chwili kilkoro najwybitniejszych na świecie specjalistów od sztucznej inteligencji, których minister nauki i szkolnictwa wyższego Przemysław Czarnek zaprosił do stworzenia w Polsce Narodowego Instytutu i Programu Rozwoju Sztucznej Inteligencji. Ci ludzie związani z tak znamienitymi uczelniami jak Massachusetts Institute of Technology czy uczelnie w Wielkiej Brytanii porzucili te intratne posady i dla ojczyzny przyjechali tutaj tworzyć ten instytut w ramach sieci Łukasiewicz. Proszę Państwa, przyszedł Dariusz Wieczorek i wstyd się przyznać, zastępca ministra nauki i szkolnictwa wyższego, niejaki Gdula, z którym kolejny raz zapewniam, nie mam ani po linii rodzinnej, ani po żadnej innej nic wspólnego, i rozwalili całą tę instytucję, bo po co Polsce sztuczna inteligencja? Mamy przecież ogórki kiszone, ogórkami kiszonymi na pewno wejdziemy do pierwszej ligi najwyżej rozwiniętych krajów świata. A teraz posłuchajcie Państwo Bążura dalej.
Ja się, drodzy Państwo, dobrze przygotowałem, bo jak ktoś nie lubi ogórków, to może lubi czekoladki. Ktoś lubi czekoladki? Firma Solidarność, drodzy Państwo. I to powstała wiele, wiele lat, zanim powstała nasza ukochana Solidarność. I co się okazuje, że produkty Solidarności tej firmy z Lublina są najbardziej popularne w Azerbejdżanie. Proste, proste, więc trzeba dokładnie tak postępować.
Nasza ukochana Solidarność, na której działaczy donosiła T W Justyna, mamusia pana Rafała Kazimierza Trzaskowskiego. Jakież to urzekające, prawda? Ale proszę Państwa, naprawdę mamy się chwalić tylko tym, że polska firma cukiernicza podbija rynek w Azerbejdżanie? Nie, ja nie mam nic przeciwko ani ogórkom kiszonym wspomnianego producenta, ani przeciwko tym czekoladkom. Wiem, że robimy to znakomicie. W ogóle polska żywność jest najwspanialsza na świecie. Podobnie jak polska kuchnia, chociaż my jej nie znamy, bo P R L w dużej mierze nam zaorał świadomość tego, jak bogata była polska kuchnia, a teraz się zachłysnęliśmy tymi wszystkimi nowinkami z zachodu, z południa Europy. No ale nie o tym dzisiaj, ponieważ Rafał Trzaskowski równie innowacyjnym produktem chce zbudować trwałe i bliskie relacje z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Posłuchajcie, co ten Bronisław Komorowski dwa zero wygadywał na swoim wiecu.
Prince Polo. Trzeba przedstawiać? Nie trzeba.
Olza Cieszyn. Jeżeli pojedziecie Państwo do Islandii, wszyscy zajadają się tam Prince Polo. Dzisiaj polskie miejsca pracy Amerykanie zainwestowali. W związku z tym można jasno mówić do prezydenta Trumpa. Panie prezydencie, pan mówi o Grenlandii. No a jak relacje z Islandią? Tam się je Prince Polo. Najlepszy możliwy symbol współpracy pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi.
Nie będę się wyzłośliwiał, jakie to jest żenujące, płytkie i puste. Facet, który nigdy nie miał nic wspólnego z polskością, który nigdy o Polsce nie powiedział nic dobrego jako o kraju, który miałby jakiś wielki wkład na przykład w prawa człowieka, w rozwój cywilizacyjny, mimo że mamy ten wkład naprawdę ogromny i możemy być dumni z tego, że jesteśmy Polakami. Ba, jak ktoś dumny nie jest, to znaczy, że nie ma pojęcia o polskości. A kandydujący na prezydenta Lewak, który właśnie postanowił chwilowo zapozować na konserwatystę i patriotę, postanowił sobie wymyślić, że on musi też coś dobrego o Polsce powiedzieć, więc wymyślił ogórki, czekoladki i batoniki produkowane przez Amerykanów. To się w głowie nie mieści, ale niestety wniosek z tego płynący jest bardzo smutny, ponieważ koalicja trzynastego grudnia doprowadziła właśnie do zamknięcia jedynego polskiego reaktora Maria, reaktora atomowego nazwanego na cześć naszej wielkiej podwójnej noblistki Marii Skłodowskiej-Curie. Jednocześnie został uziemiony statek Arktika, statek badawczy, jedyny taki, jaki mamy. I okazało się, że załoga zamiast wypłynąć w kolejny rejs, otrzymała ultimatum: albo przejdzie na samozatrudnienie, albo mogą iść na zieloną trawkę. Tak rządzi polską nauką, tak rządzi polskimi innowacjami rząd trzynastego grudnia, który zablokował rozwój komputera kwantowego w Poznaniu, bo Niemcy pracują nad takim samym i byli za nami w tyle, a przecież to jest niemożliwe. Niemcy zawsze muszą być pierwsi. To jest główna doktryna polityczna Donalda Tuska. I niestety, proszę Państwa, to też jest stawka tych wyborów. Musimy pamiętać, że albo będziemy stawiali na najnowocześniejsze technologie i najwspanialsze intelektualne zasoby, jakie mamy, a akurat polscy informatycy, nie tylko ci od sztucznej inteligencji, ale również programiści wszelkiego rodzaju, to jest światowa czołówka. Na to powinniśmy stawiać. Trzeba prezydenta Trumpa przekonać, żeby zdjął z Polski te ograniczenia dotyczące kart graficznych niezbędnych do rozwoju sztucznej inteligencji, nałożone jeszcze przez Bidena pod koniec jego urzędowania. Tego wszystkiego Trzaskowski nie zrobi, bo jeżeli on wparuje z Prince Polo do gabinetu owalnego, to będzie jeszcze gorzej, proszę Państwa, niż wtedy, gdy Bronisław Komorowski opowiadał o bigosie i jeszcze do tego oskarżył Michelle Obamę o to, że prawdopodobnie niekoniecznie jest wierna swojemu mężowi. Pamiętają Państwo tę bzdurną, surrealistyczną gafę, której dopuścił się tamten, jak w składzie porcelany, prezydent Rzeczypospolitej Komorowski. Dajcie znać w komentarzach, czy podzielacie moje zdanie. Dziękuję Państwu za to dzisiejsze spotkanie. Kłaniam się, do zobaczenia.